Dzisiaj sprawa Antoniego Macierewicza i jego kłopotów z prawem. Na podstawie świeżych informacji z wiarygodnych źródeł, jak Prokuratura Krajowa, TVN24, Polsat News i Rzeczpospolita, zweryfikujmy fakty. 3 września 2025 roku Macierewicz usłyszał formalny zarzut ujawnienia informacji niejawnych, tych o klauzulach ściśle tajne, tajne, poufne i zastrzeżone. Chodzi o lata 2018 do 2022, kiedy jako szef podkomisji smoleńskiej ujawnił publicznie tajne dane o katastrofie Tu-154M z 2010 roku. Grozi mu do 5 lat więzienia, ale nie przyznał się i odmówił wyjaśnień. To nie wszystko. Prokuratura prowadzi 7 śledztw przeciwko niemu, w tym za przekroczenie uprawnień, poświadczenie nieprawdy i zniszczenie dowodów, jak fragmenty samolotu. MON oszacowało straty na ponad 81 milionów złotych na absurdalne prace podkomisji, która kwestionowała raport Millera i sugerowała zamach, choć ekspertyzy np. z NIAR potwierdzały zwykłą katastrofę. Ale uwaga, jest więcej. W styczniu 2025 roku ruszyło śledztwo za zdradę dyplomatyczną. Macierewicz wycofał Polskę z programu NATO Karkonosze, czyli wspólnego zakupu tankowców powietrznych z sojusznikami. To osłabiło naszą armię, bo do dziś nie mamy takich maszyn, a straty to 473 tysiące euro. Zawiadomienie złożył generał Jarosław Stróżyk z Komisji do Spraw Wpływów Rosyjskich. Grozi do 10 lat. Sejm uchylił mu immunitet w sierpniu 2025 roku głosami 240 do 190 po wniosku Bodnara. Macierewicz broni się, że to zemsta polityczna i ochrona Putina, ale fakty mówią same za siebie. Raporty MON i prokuratury pokazują manipulację i niegospodarność. Nikt nie jest ponad prawem, nawet ikony PiS. Co o tym myślicie? Komentujcie poniżej. Subskrybuj kanał OnlyFacts, żeby nie przegapić więcej weryfikowanych faktów. Lajkuj, udostępniaj i dzwoń po prawdę.